Pani Joanna Stec i Agnieszka Bujalska z Urzędu Gminy Kutno. Dziewczyny piękne zawsze, artystycznie, estetycznie wpisujące się w charakter każdego naszego wydarzenia, będą miały przyjemność poprowadzić dzisiejsze wydarzenie specjalnie dla Państwa. Brawa! Pani Joanna Stec i Agnieszka Bujalska. Przekazuję mikrofon. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Witamy Państwa bardzo serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
W tym momencie nie pozostaje nam już nic innego, jak rozpocząć przesłuchania zgłoszonych zespołów, których delegacje mieli Państwo już okazję poznać.
Podczas pierwszego etapu zostało wyłonionych 16 zespołów, które będą się prezentowały dla Państwa w czterech kategoriach. Pierwsza kategoria to będą kapele prezentujące muzykę autentyczną. Kolejna kategoria to kapele prezentujące muzykę stylizowaną. Następna kategoria to zespoły wokalno-instrumentalne, które będą prezentowały formę autentyczną. I czwarta kategoria to zespoły wokalno-instrumentalne, które prezentują formę stylizowaną.
Zespoły te będą oceniane przez profesjonalne jury w składzie. Przewodnicząca jury, pani Sylwia Kacalak, etnograf, od 26 lat pracująca w Muzeum Regionalnym, tak, poprosimy o wielkie brawa. Na co dzień między innymi zajmuje się działem etnograficznym, ściśle współpracując z kutnowskim środowiskiem rzeźbiarskim.
Pani Urszula Okraska już od dzieciństwa wykazywała zdolności wokalne. Była członkinią zespołu pieśni i tańca Kolejarz w Łowiczu, oczywiście brawa. Działała w zespole Regionalnego Stowarzyszenia Wsi Urzecze Łowiczanie. Aktualnie jest solistką i jednym z istotnych filarów zespołu śpiewaczego Ksinzoki. Posiada wielką wiedzę o tradycjach naszego regionu i jest skarbnicą rodzimych pieśni, tańców i obyczajów. Jest też laureatką wielu nagród ogólnopolskich i wyróżnień.
Pan Miłosz Kieszkowski, muzyk, akordeonista, puzonista, dyrygent, absolwent Akademii Muzycznej w Łodzi na Wydziale Instrumentalnym, współzałożyciel i kierownik muzyczny zespołu folklorystycznego Śmiłowiunki oraz zespołu pieśni i tańca Ziemia Kujawska. Współpracuje również z zespołem pieśni i tańca Kujawy z Włocławka, z którym odbył 2 tournée po Europie.
Pani Jolanta Gutowska, którą już Państwo zdążyliście poznać, instruktor i choreograf tańca ludowego, kierownik artystyczny dziecięco-młodzieżowego zespołu pieśni i tańca Leszczynki, działającego przy Centrum Kultury Gminy Kutno, jurorka w wielu konkursach o charakterze ludowym.
Pani Magdalena Ptaszyńska, wokalistka, muzyk, autorka muzyki i tekstów, absolwentka Akademii Muzycznej imienia Karola Szymanowskiego w Katowicach. Witamy serdecznie całe jury.
Proszę Państwa, po przesłuchaniu zespołów w dwóch kategoriach nastąpi przerwa, w czasie której jako gospodarz muzyczny wydarzenia wystąpi nasz zespół ludowy Leszczynianki, z którym zobaczymy się dzisiaj dwa razy w trakcie przerwy, ale także później po wręczeniu nagród zespołom i kapelom, które wygrają. Wtedy nasze jury będą mogły udać się na podsumowanie pierwszej części. Po przerwie rozpocznie się przesłuchanie kapel w obu kategoriach. No i oczywiście po nich jury muszą znowu udać się na obrady, żeby wyłonić zwycięzców. My w tym czasie będziemy się mogli pobawić w towarzystwie naszych wyjątkowych gości zespołu ludowego Okaryna.
Chcemy również zaprosić wszystkie zespoły i kapele, które jeszcze nie odwiedziły naszego punktu informacyjnego, do odbioru talonu na obiad, żeby się troszkę po występie wzmocnić.
Proszę Państwa, za chwilę rozpoczną się przesłuchania, w których nasi goście, którzy przyjechali do nas z całej Polski, będą walczyć o piękne statuetki, które nie tylko są piękne, ale są również bardzo ciężkie, bardzo wartościowe. Będą to statuetki Złotej Leszczyny. Wykonała je specjalnie dla nas na to wydarzenie lokalna firma Odlewnia Kutno, gdzie z tego miejsca serdecznie dziękujemy za życzliwość i możliwość współpracy.
Przypominamy również, iż cały czas mogą Państwo oddawać głosy na nagrodę publiczności. Karty do głosowania możecie pobrać w naszym punkcie informacyjnym.
Patronami medialnymi naszego wydarzenia są Radio Wiktoria, Radio Q, Kutnowskie Centrum Informacyjne, Gazeta Lokalna, Panorama Kutna i portal eKutno. A sponsorami wydarzenia jest przedsiębiorstwo budowlano-produkcyjne Trakt oraz Hydrobud.